Siemanko, serdecznie witam. Dzisiaj trzy słowa o konopiach, o tej cudownej roślinie, jaką jest Santa Maria, konopia. Czy indyjska, czy włóknista, czy jakakolwiek by to nie miała nazwę, to tylko lingwistyka, roślina i jej struktura biochemiczna jest cały czas ta sama. Raz wtedy będzie miała więcej nasion, raz będzie dłuższa, raz będzie niższa, ale generalnie cały czas mamy jedną roślinę. Santa Marię kochaną konopię siewną. Konopie, o, po prostu. Bo znowu by było pomyłka siewna, indyjska, nieważne. Konopie, konopie. Znaczy ważne, ale dojdziemy do tego też w swoim czasie. Na razie zaczynamy od podstaw. Roślina konopia. I z tej rośliny możemy wykonać bardzo, bardzo, bardzo wiele różnych rzeczy. Dlatego została zdemonizowana i wycofana z ogólnego obiegu, ponieważ była bardzo leczniczą rośliną i z której można było wykonać, z której wykonywano, nie można było, tylko wykonywano bardzo wiele dużo różnych rzeczy potrzebnych w codziennym użytkowaniu. Liny, ciuchy, jedzenie, nawóz, wszystko, wszystko, wszystko. Ale idąc od podstaw, idziemy po kolei i wszystko będziemy opowiadać. Z samego dołu roślinka, jak rośnie. Ja to wszystko jeszcze będzie potem z bliska pokazane, ale na razie będę sobie tu opowiadał. Idąc od samego dołu, roślinka ma korzeń i ten korzeń jest w ziemi schowany. Z korzenia potem wychodzi łodyżka i na samej górze mamy szczycik. Idąc od dołu tej rośliny, bierzemy sobie ją i najpierw, jak wysuszymy, wkłada się w międlarkę. Międlarka oddziela włókno od paździerza, czyli generalnie powoduje, że tak jak mamy całą teraz roślinkę, całą łodygę, w środku jest takie zwane łyko konopne, z którego robi się paździerz. To jest bardzo twarda rzecz i jak się przez międlarkę przełoży, zgniecie się ta twarda część w środku, zrobi się na malutkie kawałeczki, tak zwany paździerz konopny. No, na takie kawałeczki sobie się zrobi i oddzieli się paździerz od reszty. Wypadnie nam z jednej strony paździerz, a z drugiej będziemy mieli skórkę, można powiedzieć. I ta skórka zostaje być czesana. Czeszemy tą skórkę. Śmieszna, fajna nazwa. Tak teraz będziemy to sobie nazywać. O, i kiedy się ją bardzo wyczeszę, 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 to powstaje nam przędza. Tak jest. Po wyczesaniu tego powstają nam taka przędza. Tą przędzę znowu Tkamy ją w nitki. O, w nitkę. Jak mamy już utkaną nitkę, to z tej nitki dalej co możemy pleść? Następne różne rzeczy. Na przykład liny możemy zrobić z nitki. Z nitki możemy też uprząc materiał. Utkać? Nie uprząc, bo uprządliśmy nitkę, a teraz te nitki tkamy lub, bo jest tkanina i dzianina. Można tkać i nie wiem jak to dzianić, <laughs> ale wiadomo, o co chodzi. Tkamy lub mamy tkaninę lub dzianinę. Tkanina, tak jak mamy na końcu, jest to nierozciągliwy materiał. O, pyk, pyk, nie rozciąga się i to jest utkane z nitek konopnych, z przędzy konopnej. Albo mamy dzianinę, która się rozciąga, ale akurat nie mam nic na sobie z dzianiny konopnej dzisiaj, więc nie pokażę. Ale dobry pomysł, żeby sobie do następnego, tak jak jeżdżę na targi, to jest moja konopna taka edukacyjna skrzyneczka, tak jeżdżę sobie na targi, teraz będzie można uzupełnić ją o dzianinkę. Dobry pomysł. Pierścień trzeba ściągnąć, bo przeszkadza. Dobra. I to jest zwykły materiał, a jeszcze cieniutki na ubrania, a jeszcze z tego można zrobić na przykład coś mocniejszego na liny. Właśnie lina, paski, opaski, żagle, maszty, tapicerki w samochodach kiedyś. Wszystko było właśnie wykonywane z konopi. Dlaczego? Bo jest to najwytrzymalszy materiał na ziemi, jeżeli chodzi o naturalne tworzywa. Nie robione chemiczne, sztuczne. Naturalne tworzywo. Najsilniejsze naturalne tworzywo. Tak silne jest, że nawet konopi z tej przędzy robi się izolację na budowach w hydraulice. Kiedyś pracowaliśmy na budowie i rurę, żeby złączyć z rurą, to trzeba zrobić gwint. Jeden na rura ma GW, czyli gwint wewnętrzny, a druga kształtka ma GZ, czyli gwint zewnętrzny. I teraz ten gwint zewnętrzny z wewnętrznym trzeba połączyć, skręcić. Tak jak butelka, picie z butelką. Tylko że my w nakrętce do góry mamy gumową uszczelkę i ta uszczelka gumowa dokręca. A jeżeli miałaby być przepływ przez tą butelkę dalej, to by trzeba było połączenie jakoś uszczelnić. Ten gwint jeden z drugim. I ten gwint Uszczelnia się właśnie konopiami, pakuły na budowie to się nazywa. I kiedyś byliśmy na wyjeździe na targach. Po wyjeździe byliśmy zamontować urządzenie do wody u pewnej jednej istoty. Mamy też projekt z żywą wodą. Najważniejsza rzecz na świecie, woda, bo jesteśmy z tego zbudowani, oddychamy wodą i tak dalej, ale to nie jest miejsce na ten wykład, więc będąc na montażu zapomnieliśmy konopi właśnie do uszczelniania połączeń, gwintów. Idąc drogą dedukcji, połączyliśmy wszystkie punkty w głowie, przecież mamy na pokaz przędzę konopną. To poszedłem po ten właśnie słoiczek, wyciągnąłem przędzę, nawinęliśmy, rozciągnęliśmy jak najlepiej się da, jak najdłuższe włókna, nawinięte na gwint, śliną monterską zastosowane, jak nie macie uszczelniaczy, żadnej pasty uszczelniającej, to nigdy nie wodą, śliną monterską. I wtedy uszczelnienie się trzyma. Także to jest właśnie najwytrzymalsza roślina na ziemi. Z niej tworzy się żagle, liny, ciuchy, a dlatego też się robi z niej ciuchy, żeby właśnie nie tkać. Kiedyś jak ciuchy się robiło, no to montaż jednej bluzy trwał na przykład miesiąc. Dzisiaj to robią maszyny, więc montują bluzę w minutę, czy w dwie, czy tam do godziny. A kiedyś trzeba było więc, żeby nie wykonywać tej pracy bez sensu w kółko, uszyć sobie bluzę, popsuta, uszyć sobie bluzę, popsuta, uszyć sobie bluzę na pole, poorać, popsuta. No nie. Trzeba było uszyć bluzę, czy tam kombinezon, żeby na jak najdłużej nam wystarczył, żeby znowu nie marnować tej energii, znowu szyć i tak dalej. Więc ciuchy powinny być robione z jak najwytrzymalszych rzeczy, żeby jak najdłużej mogły wytrzymać. Oszczędzamy wtedy planetę, wszystko. Trochę porządek. O! To mamy załatwioną jedną rzecz. Korzonek. Wyszliśmy z korzenia jeszcze w Chinach. Jak się sproszkuje ten korzeń, to miesza się go z różnymi specyfikami i tworzy się z niego maści. Z woskiem pszczelim, z różnymi innymi ciekawostkami i sproszkowany korzeń tworzy w Chinach, na świecie, no bo my też już w Polsce to zaczynamy robić, tak nie możemy mówić w Chinach. Wywodzi się to na przykład w tej cywilizacji z Chin, bo już tak robili w poprzedniej cywilizacji, w poprzedniej, w poprzedniej i sproszkują to i robią z tego maści. W innych jeszcze krajach, w Indiach, w Polsce też, bo też już to robię. Robimy też kadzidełka. Można sobie połamać i kadzić sobie po pomieszczeniach. Wtedy nam daje ciekawy, specyficzny zapach i odgania demony. Santa Maria. I ja między demonami slalom. Kiedyś w kościołach czytałem, że właśnie kadziło się kadzidłami z konopi, stąd prawdopodobnie wzięła się ta nazwa, bo Zajmuję się odprowadzaniem dusz na drugą stronę, jakichś zagubionych duchów, istot, nie wiadomo. I zawsze od dzieciństwa, odkąd pamiętam, miałem do czynienia z Santą Marią. Jak był odpalany Santa Maria, celebracja chwili z małym kadzidełkiem, to zawsze otrząsało tak dziwnie. Nigdy nie umiałem tego zweryfikować. Po czasie okazało się, że Santa Maria była używana w wielu kościołach, w wielu miejscach do kadzenia, żeby kadziło się i jak się kadziło, tak się wypędzało demony z różnych miejsc, z kościołów i tak dalej. I co się okazało, później drogą dedukcji, robiłem sobie ceremonię Santa Marią na samym sobie. Jak odpalałem go, to wyrzucałem z siebie niepotrzebne podczepy, które były gdzieś tam się przyczepiają. 8 na 10 ludzi wokół nas ma niestety, czy stety, no bo to lekcja, podczepione jakieś obce energie, dziwne energie, więc te energie trzeba z siebie odcinać, spuszczać, wyrzucać, spływać, zmywać, spłukiwać energią z siebie i bądź szczęśliwy. Dlatego też Santa Maria jako kadzenie dużo nam daje i odgania złe energie. Także polecamy też na przyszłość. Cóż dalej mamy z tej konopi? Ach, jakże już zmiędliliśmy tą konopię i oddzieliliśmy włókno na bok od paździerza na bok, to ten paździerz mieszamy z wapnem. O, jak twardo, jak strzela. I po wymieszaniu z wapnem 2 do 1 i zalaniu wodą, po wyschnięciu otrzymujemy cegiełkę. Cegiełkę z zaprawy konopnej. Ludzie to nazywają betonem konopnym, ale nie jest to beton konopny. Beton ma wytrzymałość na ściskanie. Odporny jest na ściskanie, a ten ala beton konopny, czyli zaprawa konopna, nie jest wytrzymała na ściskanie. To jest tylko materiał izolacyjny, czyli trzeba stworzyć konstrukcję, na przykład drewnianą, albo betonową, albo metalową, stalową. I tą konstrukcję buduje się po to, żeby była nośna, ona wtedy ciężar przytrzymuje i tą konstrukcję wtedy wypełniamy, tylko wypełnieniem takim zaprawą konopną. Nie beton, bo beton jest odporny na ściskanie. Zaprawa konopna. I po wymieszaniu, po wyschnięciu otrzymujemy taką zaprawę. Jest ona bardzo odporna na zimno, znaczy odporna, izolacyjną. Bardzo wysoką ma izolacyjność cieplną, czyli nie przepuszcza, nie wylatuje z niej ciepło. Bardzo dużo ma kumulacyjność, czyli jak już raz nagrzejemy w tym domu, to on w sobie akumuluje tyle ciepła, że go nie oddaje, mimo że jest paroprzepuszczalna, czyli nie trzeba robić wentylacji w takim domu, ponieważ para sama przelatuje przez ściany.
Para przelatuje, ale ciepło zostaje. Taka jest to zasadność. Nie psuje się, ponieważ wapno jest zasadowe, a jak wiadomo zasada jest przeciwnością kwasu. Kwas to grzyb, kwaśne pomieszczenia, kwaśne miejsce, kwaśne środowisko bardzo lubi takie grzyb i wtedy się zaczyna nam rozwijać. Dlatego ludzie w dzisiejszych czasach jest, jakby to powiedzieć, pandemia, plaga, bo to pandemia, plaga umieralności właśnie na raka. Niestety nowotwór w dzisiejszych czasach to plaga ludzkości i wyżyna tylko przez to, że nie umiemy dbać o swój organizm. Jemy rzeczy, które nas zakwaszają. Jak mamy zakwaszony organizm, to zaczyna nam się w nim rozwijać grzyb. A grzyb co lubi? Właśnie kwaśne, ciepło, ciemno, wilgotno. To, co mamy u nas. Wilgoć w środku, ciepło w środku, ciemno w środku. No i jak się kwaśno zaczyna robić, to zapraszamy samego grzyba do samego siebie i on zaczyna się rozwijać. Przez to zaczynamy później, jak 20 czy 30 lat nie dbaliśmy o siebie, to w ciągu 2 dni też się to nie zmieni. Jest to proces. 20 lat zawalania swojego organizmu nie w 2 dni, nie w jeden dzień, w 2 tygodnie, w 2 miesiące, w 2 lata. Ja już kilka lat, 7 lat temu mnie olśniło. Dostałem tyle mocnych lekcji od życia, że po prostu zacząłem dbać o swoje zdrowie, o swoje życie sam. Więc teraz mówię Wam, że trzeba dbać sami o swoje zdrowie. Pić wodę i używać Santa Marii jak najwięcej. Ale coś chyba zgubiłem wątek, bo miałem powiedzieć o czymś innym, a powiedziałem o czymś innym. W każdym razie, co dalej? Co dalej? Co dalej mamy? Wysoko kaloryczna. Jak już mamy ten dom zbudowany, to możemy napalić w tym domu, w piecu też tym paździerzem. Lecimy dalej. I na samej górze rośnie nam tej roślinki szczyt konopny. Co z tego szczytu konopnego mamy? Listki. Listki też są wzdłuż całej łodygi, ale na samym szczycie mamy kwiat, który chowa w sobie nasiona. Jak to każda roślina rośnie po to, żeby się rozmnożyć, rozprzestrzenić, więc te nasionka pobieramy i można z nich wytłoczyć olej. Po wytłoczeniu oleju zostają nam wytłoczynki i te wytłoczynki mielimy, możemy do młyna zawieźć i mielimy to na mąkę. Z mąki pieczemy sobie chleb, także mamy z jednej rośliny jeszcze dodatkowo możemy sobie prowiant zrobić, jedzenie, przetrwamy. Damy swoim rodzicom, wszystkim rodzinie i jesteśmy przetrwani. Także moi mili kochani, Apel do Was wszystkich, sadźcie konopie. Jest to roślina, która jest jeszcze w stanie uratować tą cywilizację. Przez ostatnie 50 lat na tej ziemi zostało wycięte 50% roślin. Przez następne 50 jeszcze będzie wyrżnięte do zera. Więc jeżeli nie zaczniemy jej sadzić, wszędzie chodzić, promować tej zielonej Santa Marii naszej, no to niestety zostaniemy na gołym pustkowiu. I patrząc na tą cywilizację, jak ona funkcjonuje, to nie wiem, czy konopia jest jeszcze nawet ją w stanie uratować. A tu mamy ala ten papier. Papier konopny, tektura konopna, pudełeczko z konopi. Wszystko można robić. Roślina sezonowa, rośnie w rok. Z roku na rok, co rok mamy nowe rośliny, a lasy rosną latami, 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 latami. I kiedy jeszcze? O, a jak już jesteśmy, tu mamy jeszcze. Także zbudowaliśmy dom, ubraliśmy się w tym domu, napaliliśmy w tym domu, najedliśmy się jedzenia, zrobiliśmy dla swoich zwierząt, dla swoich bliskich też całe zaopatrzenie przetrwaniowe i do tego mamy jeszcze relaks, więc jeżeli potrzebujecie i nie macie możliwości, aby wasz lekarz przepisał wam medyczną konopię, to ta konopia, odezwijcie się, my zrobimy tak, żebyście mogli sobie zażywać tego lekarstwa, ponieważ to jest niedopuszczalne na tej ziemi, żeby ktoś nam decydował za nas, co my możemy, a czego nie powinniśmy. Jeżeli jest taka sytuacja, że mamy wszechświat, Ziemia stworzyła nam roślinę, dając nam ją, to żadna inna istota nie może nam zakazać skorzystania tego. Jedyna rzecz, weryfikacja może zrobić nam wszechświat. Jeżeli popełniamy błąd, to da nam lekcję, wyciągniemy z niej wnioski i nauczymy się. Jeżeli zrobimy źle, to da nam wszechświat, jeżeli robimy dobrze, to wszystko się rozwiąże po odpowiedniej ścieżce przeznaczenia. Jeżeli jesteśmy na swojej drodze, to nie musimy walić głową w mur, bo waląc w ten mur głową będziemy tak długo pizgać, aż mur będzie stał, a nas łeb będzie bolał. Chodzi o to, żeby jakoś sprytnie ten mur, tą przeszkodę przejść wspólnie, najlepiej w kilka istot podejść do tego muru, przeskoczyć, wciągnąć resztę do góry, zrobić coś takiego, żeby wspólnie iść dalej do przodu, jako jedna rodzina, jako jedno plemię, a nie w samotności samemu, to można tylko zamknąć się w sobie i tak sobie istnieć. Także dlatego konopia na ratunek planecie. Santa Maria, Trójbieg, poleca się do usług. Zdróweczka.